Siema widzowie! Witam już po raz drugi w elverowym openingu. Wiecie, jak to jest z tymi skrzyneczkami, jak pootwierasz jeden raz i polecą ci fajne itemki, to masz ochotę otworzyć drugi raz. Tym razem otwieram tego o wiele więcej, bo sprzedałem itemy z poprzedniego openingu. Wpadło tam trochę siana, pokupowałem boksów, potem dokupiłem jeszcze trochę boksów, potem jeszcze trochę boksów. Ile z tego razem wyszło? Nie wiem, koło 60 boksów bodajże. Także zobaczmy na to, czy to, co się stało ostatnim razem, to był jednorazowy fart, czy tym razem te boksy też oddadzą i będę chodził szczęśliwy do końca dnia.
Poczekajcie, to będzie się.
<laughs> Nie, patrzcie, ile mam na koncie, 140,79.
Matematyka, co?
To co, bierzemy za całość, no.
No ta no, Alin.
No dobra.
Okularki mythicalowe.
Nie no.
Otwieramy. Nie ma co marnować czasu.
Ej, ej.
To, że
Ajajaj.
O, papuga będzie?
No ale że będzie Tank Hat, mój ulubiony skin.
Expost, którego rezerwujesz? Trzeciego? O!
Pasuje ci czapka.
wiecie, że te włosy, one były dzisiaj chyba po 3 złote?
Teraz Expost.
Powoli rosną ceny. Dobra, patrzcie, jak łatwo.
Ja pier...
Żartuję, będzie cape.
Nie, nie.
Nie, ale już myślałem.
Widać było od razu, że nie.
Ja też myślę. Tak.
Ja złego skina.
Dobra, masz Cape'a Expost.
No jest, no.
Teraz mój.
Nie siądzie.
To...
Ale gówno będzie.
<laughs> Nie mów tak nawet. <laughs>
O, ale ci pasuje.
Nie.
O, to mi możesz dać.
Co ci nic nie da.
<laughs>
Pasowało. To chyba no, w Kaliszu, no, Fury Convent.
To... Nie, nie siada. Znowu. Aaaa! Na chuj mi te cape'y. Nie chcę cape'a, chcę fajnego mythicala.
A, no co ty, kejpy dużo warte.
No czemu mi tak przerzuca te boksy WQ?
Się skinów.
Wpisz se Elver i tyle.
O.
No masz ty kurwa
Siedzi.
Jest.
Masz mythicala.
jebana.
Ajajajajajajajaj.
Ale gówno.
Ciekawe co będzie, co będzie, co będzie, co będzie.
No.
Wow.
Ale
Wow!
Jakie gówno.
patrz, z Prypeci przeleciał, z Prypeci przeleciał.
Wow!
O, z Prypeci.
O gościu, gołąb z Prypeci. <laughs> Czekajcie, trzeba zescreenować i <laughs> napisać do Krzyka. Krzyk. Siema, chcesz kupić? Dobra, lecimy dalej.
Tak siadają te mythicale z tych boksików.
Siadają fest.
O, ta, siadają.
Nie.
Będzie PDW? Tak.
PDW.
PDW, PDW.
Ile PDW kosztuje?
PDW.
O, tylko...
Coś tam zlecenia kupna chyba były po złoty 30.
Ale...
A zaraz ci powiem zresztą.
Okular... Nie. Headset.
Headset. No niestety, mogło być better.
I już oddało. Ci się zwróciło pewnie.
Nie mam pojęcia, ile to może kosztować, ale może być drogie.
No jeszcze ten efekt.
No.
O, radioaktyw to jest ładne.
No, zwróciło ci się na 100% już.
<laughs>
Co, trzeci raz pod rząd ten ptak.
No nie wiem, o co chodzi.
Jak teraz wleci w Mythical i ptak?
Ty.
Tak. Nie, nie, nie.
Nie, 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 tank hat tym razem nie ma już.
Nie, tak.
Ile można, ile można.
Załóż to na głowę.
<laughs> Nie, to jest takie gówno.
To ci szczęście przyniesie, załóż to.
Jedno zlecenie kupna za 65 zł.
Ten ptak?
Radioaktyw ten gołąb?
Ta.
Tak, zlecenie jest za tyle, no to ponad 100.
No, tyle to już jest na czysto.
No jakby jeszcze jeden poleciał, to będzie git good opening.
Sky Lanterna ktoś sprzedaje za 300.
Załóż ten czołgistę, co ci farta przyniesie, zobaczysz.
PDW.
Ajaj. Mogło być better. Dobra, czy to czy czapeczka?
Czapka? A, pa.
Tego kapą trafiłeś Mythicala? Do tej
Ta.
Nie gadaj.
Nie.
Nie. A, fucking cape. Jeszcze żeby te cape'y były tyle warte, co te fioletowe skiny na Dango boxach. Ale niestety.
Octavio.
ośmiornicę.
To jest ugly. Nie wiem, nie podoba mi się to totalnie. Dobra, jakieś gówienko będzie totalne. Okularki? W sumie nie gówienko. Okularki są spoko. <laughs>
Aha.
Nie, no tylko nie ten tank, a to jest takie gówno.
No musisz to założyć, stary, to ci weźmie Mythical.
Dawaj, załóż, załóż.
Okej.
Załóż.
<laughs>
Patrz!
Ale o.
Ale kozacki skinek, what the shit.
Chowaj się do czołgu, ty.
A widzisz, już blisko.
No, ta.
Ale lepiej, lepiej, lepiej.
Lepiej, lepiej, no.
Lepiej, lepiej, no fakt, fakt.
Jeszcze PDW załóż.
Okularki. Okularki w sumie spoko. Kolejne. No niech siądzie jeszcze jeden, no.
No ty. A, no siada ci właśnie, patrz, ci siada.
<laughs> Ale nie to, okej.
Dało, oddało, oddało, oddało.
Chciałbym wszystko inne, tylko nie to.
Czapa.
Włosy. A. To jest nawet spoko.
Fajnie, że można te włosy dostosować kolor. Nic.
Samo było z tą czapką wilka, tylko nie wiem, z której to mapy jest.
Respirator. To też załóż.
No, dokładnie.
<laughs> Oj.
Oj!
<laughs> Oj.
Monetyzacja.
Oj.
<laughs> Nie może tak być.
No
<laughs>
Bez kitu teraz wyglądasz, jakbyś był w tej Prypeci.
jak prosto. No.
Taka przywiozłeś.
Z ptaka.
<laughs>
No i patrz, oddało.
Wuja z zagranicy wrócił.
No nie, no <laughs> pajak daje.
Pa, no i pa jak daje, pa jak daje.
Uhu, mój ulubiony skin. Dobra, patrz, teraz jednego trzeba skipnąć.
Co?
No nie <laughs> wiem, no nie wiem, mam dość.
Ale dało.
Ale daje.
Drugiego trzeba skip. Ach. Octavio.
Dalej nic.
Ale daje, ale daje.
Ale daje, ale będzie headsetik.
Pa, nowe tego, krakeny.
Uhu.
Lepsze, że Duffel Bag i te anime włosy są więcej warte od tych skinów różowych i fioletowych.
A to troszkę zabawne, nie powiem, że nie.
Pa jak daje, pa jak daje.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, to jest jakaś kurwa kpina, przysięgam, naprawdę.
Ale czapka z czołgisty daje.
Zeskrapuj czołgistę jedną czapkę, zeskrapuj jedną.
Ja nie wiem, zobaczcie, ile tego jest.
Zeskrapuj jedną, to przestanie dać.
Zeskrapowane.
Nie no, dwie już zaskrapowałeś, to źle, to nie, to nie.
No.
Jezu. Dobra, teraz odda,
Jedną zeskrapowałem.
Tyle pieniędzy.
odda, odda.
No i gówno, no.
Ale
Patrz,
ty,
Backpack chociaż.
Plecak.
a ile są backpacki warte? One chyba też.
A nie wiem akurat. I chyba pierwszy dropnął bez tego? Ten zwykły?
już nie skipuj, mało zostało.
Dobra, dobra, już nie chwal, że Mythicala masz, co?
<laughs> No już nie mam, bo już sprzedany. No nie, no nie wiem, naprawdę.
Oddaj.
Ale oro.
<laughs> Ale oro.
Dobra,
Ja już mam dość powoli.
dla całego teamu rozdasz. <chuckles> Najlepiej będziemy jechać.
<laughs> Wszyscy będziemy w tym biegać. No dropnij jeszcze jeden, proszę.
To sobie sergi wreszcie, co mają swoje sety.
No i chuj, no nie wiem.
PDW.
Ty, no ale ta klateczka każdy w tym samym secie.
<laughs>
To by było.
Nie podoba mi się to. Znowu backpack. Proszę, żebym chociaż trochę warty.
Unturned back.
No nie chcę oddać. Night Rider.
Nie odda.
Radio backpack.
O, już oddało.
2 złote, około 2 złotych.
<laughs> Tak mało.
To jest niebieski skin, to jest więcej warte od tych wszystkiego innego, co w tym boksie jest.
Ale daje włosy.
No, trochę prawda. Dobra, czapeczka, juhu! Trzeba to wszystko powypier na rynek.
Beczka chyba złotówkę kosztuje.
Nie no, jak te wszystkie skiny, co mi podropiły randomowe, powystawiam, to z jakieś 3 dychy z tego będzie. No dobra, może nie za dużo tank hatów.
No ten akurat.
<laughs>
I bliżej do skraftowania Mythicala za 1000 skrapa.
Mówię ci, i ostatnią skrzynkę skipujesz i tam jest...
Nie, nie, nie skipuj ostatni.
No musi skipnąć po prostu, żeby...
Oj!
Nie.
Nie, nie. No nie wiem. <laughs> Proszę.
Dobra, ostatnia dla mnie, ostatnia dla mnie. Patrz, co się dzieje teraz.
A ty co, już dwie bierzesz? No nie no.
Biorę dwie, biorę dwie.
Nie siadę. Już widać. No niestety.
Patrz, znowu włosy.
I znowu włoski. I tyle było. 38 skrzynek poszło w pis. I mamy na plus tylko to.
Dobra.
Siema widzowie, jesteśmy jakiś czas po tym, jak skończyłem poprzedni opening i zastanawiacie się pewnie, co ja tutaj robię, a ja dokupuję kolejne boksy, tak. Otwieramy dalej, co wy myśleliście, że skończymy w tym miejscu? Nie ma tak dobrze, co wy. Siema, otwieramy, pa jak dropi. Pa jak dropi.
No, zesrałeś się.
No, gówno.
<laughs> Pa jak dropi. <laughs>
Ja wystawiłem Night Ridera za 130.
Bitch!
Nie wiem, czy ktoś ci to kupi, ale... Pa jak dropi.
Ago!
Pa jak nie dropi. <laughs>
Znowu to samo.
A, nie. Jest.
Fura skin.
To mi się podoba.
Aha. Nie. PDW.
Octavio.
Nawet nie, kurwa, Octavio.
Ej, to PDW w grze nie jest najgorsze.
Ja jestem pewny w 100%, że dzisiaj po prostu zmarnuję pieniądze. Ja jakby się nawet nie nastawiam.
Nie mów tak.
Za mało, za mało.
Nie no, dlatego ja już się zastanawiam, czy po prostu sobie jakiegoś skina nie kupić, bo ja to czułem, że to pasta się tutaj skończy.
O!
Nie. Nie, to będzie medal, to będzie medal.
Ja.
Ale już tak, ach, było to takie... No nie. No nie, jeszcze to gówno największe. Come on, come on. Poproszę o super rare mythical item, no halo. Respirator. Co mam z tym zrobić?
On zrzutówkę kosztuje.
A, to koks jednak zajebisty jest. Backpack, nie, respirator znowu, boż. Jest...
1/3 skrzynki, nie?
<laughs> No niby, ale <laughs> co to jest tak naprawdę? Znowu gówno. Tank hat. Tak, mój ulubiony skin! Mamy to!
Jest, jest.
Zakładaj go!
Jasne, że tak, w nim się ten...
Aha, ale kozacko wyglądasz.
W nim się lepiej otwiera. Lecimy, dur.
Ajajaj.
A jak gówno siada.
Siada jak Rafatus na Marlenkę.
<laughs>
Też fajny item ci wypadł.
Kocham cię, Kakuś.
Uwu. No i dupa.
Nie.
Nie siądzie dzisiaj. Ach, widzowie.
Siądzie, siądzie.
Tylko 5 ci zostało?
No. No nie no.
Medal.
Pierdolony medal. O.
Oho.
Nie, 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 PDW. Ale już było takie, tak, też tak myślałem.
Nie.
Medal.
Nie wiem, to jest taki scam. Taki scam. Taki scam. Czułem to.
To co, jeszcze stówkę właduj.
No ta, 8 milionów.
O? Nie.
Gówno. Aaaa!
<laughs> Miło było.
Ale jeszcze masz dwa, patrz. Dawaj Mr. Boxy. Bot.
<laughs> Tak.
Dawaj jednego.
Kup mi klucze.
No i tak jak mieliście okazję sami zobaczyć, ten opening nie należał do najlepszych, jakby ten parrot był spoko dropem, to się szybko sprzedało, ja potem kupiłem za to właśnie też więcej boksów, ale niestety, no jak na tą ilość boksów, na 60 boksów, jeden mythical i to taki dobry, ale mógłby być lepszy, to jest porażka, bo za pierwszym razem otworzyłem dosłownie chyba ile tam było? Z 16 boksów, o ile się nie mylę, tak mi się wydaje. To poleciały dwa mythicalki, które się sprzedały za łączną sumę chyba 140 czy tam 150 ziko i to spoko. No ale tym razem niestety szczęście nie dopisało, więc jak zawsze skończyłem wyruchany przez tą grę, bez pieniędzy, bez boksów i bez fajnych skinów. Ale za to ty, tak właśnie ty możesz skończyć z fajnymi skinami. Ostatnim razem... Co ja ostatnim razem rozdawałem? Ostatnim razem rozdawałem to Rainbow PDW, więc może tym razem, żeby rozdać coś z tego boksa, to rozdam wszystkie skiny, jakie są w tym boksie. Jednej osobie. Jedna osoba dostanie wszystkie skiny z tego boksa, nie licząc Mythicala, bo no nie mam żadnego, okej. Ale wszystkie skiny dla tej osoby pójdą. Albo będziesz mógł sobie złożyć jakiś kozacki outfit, albo będziesz mógł, nie wiem, je sprzedać. Chociaż niektóre skiny z tego boksa są fajne. To tyle, dzięki za oglądanie. Aha, wiecie co trzeba zrobić, żeby wziąć udział. Łapa w górę, koment, a ja za film czy dwa wylosuję jedną osobę, która to dostanie. Esa. Dzięki za oglądanie.